Zrobił nam się troszeczkę taki około drewniany blok tematyczny. Witam pana Wiktora Grzybowskiego.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Jest pan dość młodym rękodzielnikiem, ale z Turkowską Unią Rozwoju już troszeczkę związaną. Proszę opowiedz, co na swoich stoiskach, co na swoich kiermaszach zawsze prezentujesz.
No, na kiermaszach Bożego Narodzenia prezentuję zazwyczaj aniołki. Są to aniołki drewniane. W tym roku także do mojej oferty wkroczyły różnego rodzaju domki, a także nowością są aniołki zakochane. Myślę, że to będzie też produkt, który będzie sprzedawał się całorocznie, ponieważ będzie idealnym prezentem na przykład na ślub albo na walentynki dla naszej drugiej połówki. To też jest taki fajny gest, który możemy ofiarować swoim bliskim. W tym roku także wkroczyły do nas taki produkt całoroczny, lampki. Są to pierwsze sztuki, więc to wszystko też będzie dopracowywane i coraz fajniejsze. Na razie są to takie proste wzory, ale też myślę nad wykonaniem jakichś fajniejszych, skomplikowanych, żeby cieszyły oko.
A proszę opowiedz mi, od kiedy działasz? Skąd ta inspiracja, pasja, żeby pójść właśnie w kierunku drewna?
No w sumie od najmłodszych lat już bawiąc się na podwórku obserwowałem, jak mój tata tworzy różne rzeczy z drewna, typu altanki, huśtawki, a także różne mniejsze ozdoby. No i pewnej zimy, tak siedząc sobie przy stole, stwierdziłem, że pójdę do warsztatu i spróbuję swoich sił. Zacząłem najpierw od prezentów dla swoich bliskich, ale jakoś tak poczułem w tym zamiłowanie i odnalazłem taki czas, który sprawia, że odstresowywuje mnie poza swoją pracą, którą działam na co dzień. No i tak już to się zaczęło kręcić, że od około 3 lat działam sobie w drewnie.
Czyli dodałeś, że to też jest dodatek. Czy to oznacza, że nie da się tutaj zarobić w tym rękodzielniczym fachu?
No ja to głównie traktuję jako hobby, odstresowanie się, mam tam swoją pracę na stałe. No i wiadomo, że człowiek dąży do tego, żeby głównie żyć ze swojej pasji, ale na razie robiłem to tak typowo świątecznie, typu na Boże Narodzenie lub Wielkanoc. Ale powoli staram się dążyć do tego, żeby jak najwięcej tych produktów całorocznych mieć w swoim asortymencie.
W swojej nazwie masz bardzo ładną, bardzo taką inspirującą nazwę, czyli Dary z drewna. Skąd inspiracja na taką nazwę?
No, drewno to w sumie jest materiał, który nas nie ogranicza. Jedyne ograniczenia to jest nasza wyobraźnia i sprzęt, jaki mamy w swoim warsztacie, więc z kawałka drewna naprawdę można stworzyć różne cuda.
Nie wiem, co mógłbym jeszcze dodać.
Jasne. Opowiedz mi, bo mówiłeś właśnie, że głównie anioły i przyznam szczerze, że w tym naszym asortymencie tegorocznych rękodzielników ten motyw anioła się przewija. Czy on ma dla ciebie jakieś znaczenie?
No, anioł jest jednym z symboli świąt Bożego Narodzenia, a też właśnie od tych świąt zacząłem tworzyć różne swoje wyroby. Także na pewno też ma znaczenie sentymentalne, bo to były jedne z pierwszych moich produktów. Ale wiadomo, że taki anioł jest też symbolem miłości, tak już wcześniej wspominałem, że można takie aniołki wręczyć na walentynki naszej drugiej połówce. No i myślę, że to jest główny symbol anioła dla mnie.
Tak, zwłaszcza, że masz go w swoim logo, prawda?
Dokładnie.
Dobrze, a przejdźmy teraz już konkretnie do aniołów i kwot, które tutaj towarzyszą, bo wiemy, że rękodzieło powstaje z pasji, ale też żeby troszeczkę na nim zarobić, prawda?
Tak, tutaj mam takie anioły zakochane, tak jak wcześniej wspominałem, one są w wersji naturalnym kolorze drewna, zarówno cieniowanym białym i koszt takich aniołów to jest 80 zł. Tutaj mam takie roztańczone anioły i zazwyczaj są to w kompletach. Niestety nie mam tego najmniejszego, jest tylko duży i średni, zarówno też w wersji naturalnej, jak i cieniowanej białej. No i największy anioł, ten, który ma około pół metra wysokości, kosztuje 50 zł. Potem jest taki, który kosztuje 30 zł. I jest jeszcze najmniejszy wysokości tych dwóch aniołów, one są po 20 zł. Tutaj mam także deskę do krojenia. Jest to deska z drewna jesionowego. Ona też idealnie się sprawdza na co dzień w kuchni, więc to też jest taki produkt całoroczny, który przedstawiam w swojej ofercie. Z oferty całorocznej posiadam także świeczniki dębowe. To jest właśnie ten kawałek drewna, który na co dzień ktoś mógłby po prostu wrzucić do pieca, a u nas może całorocznie służyć jako ozdoba na naszej komodzie i stwarzać fajny klimat. To takie świeczniki mam po 15 zł. Tutaj mam także jeszcze lampki. Lampki są w różnych wysokościach. Są takie większe, mniejsze i lampki są po 120 zł. Tak, tu jest taka choineczka. Ona też służy jako podstawka nam na świeczkę i kosztuje 45 zł.
Jak widzicie Państwo, można zamówić u naszego rękodzielnika choineczkę, a u kolejnego świeczkę, także można gdzieś tutaj też samemu skomponować tutaj prezent. Powiedz mi, co jest najtrudniejszego w pracy rękodzielnika?
Najtrudniejszego w pracy rękodzielnika, jeśli chodzi o takie warunki, to jest na pewno pył.
bo też trzeba dobrze się zabezpieczać, żeby tego pyłu nie wdychać. No i cierpliwość. Cierpliwość musi być, bo wiadomo, drewno to jest produkt naturalny i może spłatać nam małe figle, gdzie zaczniemy obrabiać takiego anioła, a w środku okaże się, że ma jakąś skazę, no i niestety musi zostać on zutylizowany. Ale tak jak mówiłem wcześniej, ta praca to jest moje hobby, ja idę do warsztatu odstresować się, także nie widzę w tym najmniejszych problemów.
A powiedz mi, jak ze sprzedażą? Gdzie można Cię spotkać? Jak się można z Tobą skontaktować? Dzisiaj oczywiście przez nasz kiermasz, ale na co dzień, jeżeli byśmy chcieli zamówić, jak to się odbywa?
Na co dzień prowadzę fanpage na Facebooku, na Instagramie, który nazywa się Dary z Drewna, także serdecznie też zapraszam wszystkich zainteresowanych do zobaczenia mojej oferty. W tym roku byłem wystawiony w Browarze Turek na targach, a w każdym ubiegłym roku przez 3 lata byłem u Was na kiermaszu z Turem.
Czyli jednak, tak jak wcześniej mówiłeś, są to takie związane ze świętami kiermasze okolicznościowe.
Tak, tak.
Dobrze, to teraz proszę bardzo, zachęć tutaj naszych widzów do zakupienia Twoich produktów.
Zapraszam wszystkich do zapoznania się z moją ofertą. Asortyment jest na tyle bogaty, że każdy znajdzie coś dla siebie, co miło ucieszy nam oko, na przykład na naszej komodzie. Lub można komuś najbliższemu podarować, na przykład takie anioły zakochane, zwykłego anioła roztańczonego. Jest to na pewno też fajny gest, który ucieszy naszych bliskich.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że każdy z Was znajdzie swojego anioła stróża, być może właśnie od pana Wiktora Grzybowskiego.